Betelgeza, czyli czerwony nadolbrzym w gwiazdozbiorze Oriona, od paru lat przyciąga uwagę astronomów. Uważa się, że gwiazda, która jest siedemset sześćdziesiąt cztery razy większa od naszego Słońca, może wybuchnąć w każdej chwili. Kosmiczny teleskop Jamesa Webba wykonał szokujące zdjęcia Betelgezy, a ludzie zaczęli obawiać się potężnej eksplozji. Przekonajmy się, o co w tym wszystkim chodzi. Gwiazda w gwiazdozbiorze Oriona świeci tak jasno, że widzieli ją nawet starożytni. Poza tym, że jest niezwykle błyszcząca, Betelgeza przybiera również dziwny odcień czerwieni, który, jak się przekonamy, zwiastuje poważne kłopoty. Naukowcy niedawno przyjrzeli się tej gwieździe i wiedzą już, dlaczego emituje ona tak zaskakująco jasny blask. Betelgeza jest gwiazdą zmienną, co oznacza, że w znaczący sposób zmienia swoją jasność. Jednak niedawno eksperci odkryli coś nowego na temat tej gwiazdy. Już w dwa tysiące dziewiętnastym roku zauważono dziwne zachowanie Betelgezy, która stała się znacznie mniej świecąca. Zdaniem naukowców gwiazda może w każdej chwili wybuchnąć. To niepokojące stwierdzenie padło z ust Briana Coxa, uznanego profesora Wydziału Fizyki i Astronomii na Uniwersytecie w Manchesterze, więc warto się nad nim pochylić. Kiedyś twierdzono, że Betelgeza przygasa co czterysta trzydzieści dni. Jednak obecnie sytuacja wygląda zgoła inaczej. Gwiazda przechodzi od jasności do przyciemnienia dwa razy szybciej niż dotychczas. Zjawisko to nazywa się wielkim przyciemnieniem. Eksperci byli pewni, że Betelgeza wybuchnie w ciągu najbliższych stu tysięcy lat. Szybko jednak zmienili zdanie, gdy zobaczyli, co nastąpiło później. Betelgeza znów rozjaśniła się i przerodziła się w coś jeszcze bardziej spektakularnego. Astrofizyk Andrea Durpee z Harvard Smithsonian Center twierdzi, że gwiazda jest teraz sto pięćdziesiąt procent jaśniejsza niż zwykle. Czyni ją to aktualnie siódmą najjaśniejszą gwiazdą na niebie. Należy zaznaczyć, że nie wszystkie gwiazdy mają czerwoną poświatę. Czerwony pobłysk Betelgezy świadczy o tym, że mamy do czynienia z czerwonym nadolbrzymem, będącym ostatnim etapem cyklu życia gwiazdy. Mimo tego niedawne dziwne zachowanie Betelgezy skłoniło naukowców do jeszcze większej uwagi, stąd też wiele teleskopów bada obecnie tę gwiazdę.
Wyniki tych analiz z pewnością zadziwiły wszystkich, ponieważ wykazały inny powód przyciemnienia niż to, że gwiazda wkrótce wybuchnie. Okazało się, że wielkie przyciemnienie zostało wywołane przez dużą ilość gorącej materii, która została zrzucona z powierzchni gwiazdy. Z uwagi na to, że emisja ta była tak duża, utworzyła się chmura pyłu, która zasłoniła blask gwiazdy i wyglądało na to, że zanika. Jeszcze inną przyczynę wielkiego przyciemnienia stwierdzono w obserwatorium V L T w Chile. Temperatura panująca na powierzchni Betelgezy wynosi około trzy tysiące pięćset kelwinów, czyli jest znacznie niższa niż temperatura powierzchni Słońca, która wynosi pięć tysięcy pięćset kelwinów. Odkryto jednak, że temperatura powierzchni gwiazdy spadła o sto siedemdziesiąt kelwinów i nie było to wywołane chmurą pyłu. Jako alternatywę uznano, że winę za wszelkie przyciemnienie ponoszą ciemne plamy, które na krótko utworzyły się na powierzchni gwiazdy. Pojawiły się teorie, że najprawdopodobniej zarówno gigantyczna ciemna plama, jak i chmura pyłu miały duży udział w wielkim przyciemnieniu. Naukowcy korzystają obecnie z najnowocześniejszych narzędzi, aby na bieżąco śledzić to, co ciekawego dzieje się na Betelgezie. Z pewnością jednym z takich urządzeń jest kosmiczny teleskop Jamesa Webba, który jest najpotężniejszym teleskopem kosmicznym na świecie. Dzięki niemu naukowcy będą mogli dowiedzieć się więcej o cyklach życia gwiazd i ich ogólnym wpływie na wszechświat. Nadal trwają poszukiwania odpowiedzi na pytanie, dlaczego jasność Betelgezy zmienia się wraz z porami roku. Za pomocą teleskopu badacze mogą uzyskać lepsze i wyraźniejsze zdjęcia Betelgezy, dzięki którym możemy lepiej przyjrzeć się powierzchni gwiazdy. Naukowcy mogą być pewni, że ich przyszłe modele i przewidywania dotyczące gwiazdy będą przez to bardziej dokładne. Pozostając w temacie szczegółowych zdjęć, ALMA, bardzo dobrze wyposażony teleskop w Chile, jest również doskonałym narzędziem do ich uzyskania. Teleskop ten uchwycił rzadki okaz wielkiej chmury gazu unoszącej się z powierzchni gwiazdy. Uważa się, że zjawisko to jest spowodowane pulsowaniem Betelgezy, które z kolei wynika z konwekcji. Gwiazda ma wiele ciemnych plam, zwłaszcza w miejscach, gdzie występuje silniejsze pole magnetyczne. Ciemne plamy na Betelgezie stanowią około dwadzieścia procent powierzchni. Gwiazda staje się coraz ciemniejsza wraz ze wzrostem liczby tych ciemnych punktów.
Jak wyglądałaby eksplozja Betelgezy? Zmiana koloru z żółto-pomarańczowego na czerwony zajęła gwieździe dwa tysiące lat, co pokazuje, jak wolno przebiegają jej przemiany. Niemniej jednak Betelgeza starzeje się i w końcu obumrze. Jako że jest to bardzo duża gwiazda, jej koniec będzie wiązał się z wielkim wybuchem, który wstrząśnie całym wszechświatem. Obecnie istnieją dwa rodzaje supernowych i są one niezwykle groźne. Pierwszy z nich wywołują bardzo duże gwiazdy, a drugi białe karły. Podczas wybuchu obu typów supernowych wysyłane są fale uderzeniowe i promienie energii, które mogą dotrzeć bardzo daleko w przestrzeń kosmiczną. Mogą one zniszczyć wszystkie planety, które znajdą się na ich drodze. Jeżeli doszłoby do wybuchu supernowej w odległości około dwudziestu pięciu lat świetlnych od Ziemi, życie na naszej planecie mogłoby przestać istnieć. Naukowcy nie znaleźli jeszcze żadnej takiej supernowej, która stanowiłaby zagrożenie. Betelgeza nie stanowi zagrożenia dla Ziemi, ponieważ znajduje się w odległości sześciuset czterdziestu lat świetlnych, czyli zbyt daleko, by mogła nam zaszkodzić. Musielibyśmy znajdować się w odległości około stu sześćdziesięciu lat świetlnych od Betelgezy, aby odczuć jej wybuch. Astronomowie dokładają wszelkich starań, aby monitorować otoczenie Ziemi i mieć pewność, że nic jej nie grozi. Stworzyli również system ostrzegania przed supernowymi o nazwie S N U S. Obserwowanie tego, co dzieje się na Betelgezie, dało naukowcom wiele przydatnych informacji o tym, jak zachowują się czerwone nadolbrzymy przed eksplozją. Uczeni zgadzają się, że wydarzenie to z pewnością odciśnie swoje piętno na Ziemi poprzez rozmaite sygnały, które mogą utrzymywać się przez co najmniej tydzień. Mówi się, że żywot Betelgezy potrwa równie krótko, co czas jej powstawania. Osiągnięcie obecnego rozmiaru zajęło jej zaledwie czternaście milionów lat. Dla porównania, Ziemia, mimo że jest znacznie mniejsza, istnieje już od ponad czterech miliardów lat. Naukowcy są pewni, że Betelgeza jest w poważnym niebezpieczeństwie, głównie ze względu na to, jak szybko rośnie i ile ma lat. Ostatecznie nikt nie jest w stanie przewidzieć, co się stanie, gdy gwiazda wybuchnie, ale na szczęście są z nami dociekliwi badacze, którzy zawsze mają oko na to, co się dzieje.
I tym sposobem dobiegamy do końca tego odcinka. Jeśli ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Podziel się swoimi przemyśleniami na temat możliwego wybuchu Betelgezy w sekcji komentarzy pod filmem. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!